Powiatowy Urząd Pracy w Jaworze. Już sprawozdania i różne bilanse, analizy gotowe, wysłane do Wrocławia. Jak zamknęliście ubiegły rok?
Szanowni Państwo, liczba osób bezrobotnych na koniec grudnia roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego ukształtowała się na poziomie tysiąca pięciuset pięćdziesięciu osób bezrobotnych. W porównaniu do grudnia roku dwa tysiące drugiego liczba ta spadła niemalże o sto osób. Natomiast, natomiast stopa bezrobocia na koniec listopada wyniosła dziewięć przecinek siedem w roku ubiegłym. Na koniec grudnia jeszcze tej stopy Główny Urząd Statystyczny nam nie podał, będzie w drugiej połowie stycznia podana do informacji publicznej. A wśród osób bezrobotnych, jak od wielu, wielu lat największą grupę stanowią osoby długotrwale bezrobotne. Jest ich około sześćdziesięciu dwóch do pięciu procent w zależności od miesiąca. Natomiast jeżeli chodzi o płeć, tutaj przeważają kobiety wśród osób bezrobotnych, jest ich pięćdziesiąt pięć procent. Natomiast osoby zamieszkałe na wsi stanowią niemalże pięćdziesiąt procent ogółu liczby zarejestrowanych osób bezrobotnych.
Jak te dane z powiatu jaworskiego kształtują się na tle województwa dolnośląskiego?
Znaczy to jest tak, no, no niestety powiat jaworski należy do tych powiatów, w których stopa bezrobocia jest jedną z wyższych w naszym województwie, no ale to też ma wpływ na to usytuowanie naszego powiatu. Nasz powiat mimo wszystko, mimo tworzących się wielu nowych miejsc pracy, mimo strefy, jaka powstała u nas w Jaworze, nadal jest raczej powiatem rolniczym i przeważają tutaj gospodarstwa rolne, które, które nie, nie tworzą aż tak wielu nowych miejsc pracy. A jedna strefa, no niestety jeszcze na dzień dzisiejszy to jest troszeczkę za mało, ale idziemy w dobrym kierunku i myślę, że, że w latach kolejnych i rok do roku ta stopa będzie spadała, bo tak od wielu, wielu lat się dzieje, że systematycznie stopa w naszym powiecie spada.
Urzędy pracy swoją ofertę kierują nie tylko i wyłącznie do bezrobotnych, macie także narzędzia skierowane do pracodawców.
Tak, co roku Urząd Pracy, nie tylko Powiatowy Urząd Pracy w Jaworze, ale wszystkie urzędy pracy w Jaworze dysponują środkami Funduszu Pracy, które są przeznaczone na aktywizację osób bezrobotnych. No ale żeby zaktywizować osobę bezrobotną, trzeba współpracować z pracodawcą. Więc dysponujemy środkami Funduszu Pracy, które są przeznaczone między innymi też dla pracodawców. Są to środki przeznaczone na tworzenie nowych miejsc pracy, z których pracodawcy mogą skorzystać. My refundujemy określoną kwotę, to jest do sześciokrotności przeciętnego wynagrodzenia pracodawcy za stworzenie miejsca pracy. W zamian tego pracodawca jest zobowiązany utrzymać takie stanowisko pracy i zatrudniać osobę bezrobotną przez okres dwudziestu czterech miesięcy. Tworzymy też miejsca pracy poprzez pracę interwencyjne. Tutaj dopłacamy do wynagrodzenia pracownika, którego zatrudni pracodawca z rejestru osób bezrobotnych. Też u pracodawcy organizujemy staże dla osób bezrobotnych. Też sam przedsiębiorca, który, który po, posiada potrzeby podniesienia kwalifikacji swojej lub swoich pracowników, może skorzystać ze środków Krajowego Funduszu Szkoleniowego, który jest dyspo-, szkoleniowego, który jest w dyspozycji naszego urzędu.
W ramach tego instrumentu my, pracodawcy, na wniosek pracodawcy refundujemy koszty podniesienia kwalifikacji jego lub jego pracowników.
Jaworski Urząd ma także placówkę zamiejscową w Bolkowie.
Tak, w Bolkowie funkcjonuje lokalny punkt informacyjno-konsultacyjny. Ten punkt obsługuje osoby bezrobotne zamieszkałe w mieście, jak i gminie Bolków. Pracuje tam, są zatrudnione tam dwie osoby, które, które świadczą usługę dla klientów zamieszkałych w Bolkowie. Klient z Bolkowa w tym punkcie potwierdza gotowość do podjęcia pracy, może załatwić wszelkie formalności związane z wypłatą zasiłku, wydajemy zaświadczenia dla bezrobotnych, a także służymy jako miejsce, gdzie będzie można pozyskać niezbędne informacje w celu uzyskania co do y, zmiany kwalifikacji, podniesienia kwalifikacji, skorzystania z instrumentów rynku pracy, jakie są w dyspozycji. Wiadomo, że instrumenty już są realizowane w Jaworze, ale to wszystkie te formalności można załatwić w Bolkowie.
Wszystkie aktualne oferty pracy są aktualizowane i cały czas są dostępne na waszej stronie internetowej. Korzystacie też z jakichś innych źródeł, kanałów informacji?
Tak, jak najbardziej. Wszystkie oferty aktualne, które są w dyspozycji urzędu, zamieszczamy na stronie internetowej naszego urzędu. Także posiadamy swoje konto na Facebooku, tam też są na bieżąco zamieszczane informacje co do nowych ofert, jak też innych informacji ważnych dla, dla naszych klientów.
A jaki plan działania na bieżący rok? Funduszów nie, nie zabraknie. Będziecie kontynuować te programy, między innymi dla przedsiębiorców?
Tak, tak. Wszystkie programy, które były realizowane w roku ubiegłym, będą kontynuowane w roku bieżącym. Dysponujemy środkami Funduszu Pracy na aktywizację osób bezrobotnych. Kwota ta yy, nieznacznie się różni od kwoty, jaką mieliśmy do dyspozycji w roku ubiegłym. Na dzień dzisiejszy to jest około sześć i pół miliona złotych. Z tej kwoty jest przeznaczone czterysta dwadzieścia tysięcy na, yy, dla pracodawców na podnoszenie przez nich kwalifikacji lub ich pracowników, czyli na Krajowy Fundusz Szkoleniowy. Są to kwoty porównywalne, więc zakładam, że, że tych środków nam nie braknie. Też mamy możliwość pozyskania dodatkowych środków, co na pewno będziemy czynić w przeciągu całego roku. Szanowni Państwo, na zakończenie chciałbym podziękować naszym partnerom z rynku pracy, czyli pracodawcom, czyli instytucjom szkoleniowym, dzięki którym możemy świadczyć swoje usługi dla, dla bezrobotnych, jak też naszych partnerów. Bez pracodawców, bez przedsiębiorców nasza praca by nie miała większego celu, bo, bo dzięki tym osobom, tym yy, firmom my możemy aktywizować osoby bezrobotne, które, które tej pomocy potrzebują. Dziękuję bardzo.